Futile, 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 futile.
Dobra, lecimy freestyle. Muszę tu se łyka Monstera wziąć. Elo, elo. Stary leży najebany na wersalce. Stara trze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bełmem w pralce. Rozjeżdżam se kurwy. Wszystkie płaskie, jakby jechały sobie walcem. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak, bo zażygnej kyky kurwa klatce. Potem ujebany palce. Cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi se w siatce. Elo, elo, 3, 2, 0. Kurwy fakery z tych to się tutaj śmieją. AMG, AMG. Twoja stara kurwa kręci dupą jak napęd w DVD, bo ona ma, ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypierdala przez okno. Elo, elo, kurwy mokno. Lubię kurwy, lubię samotność. Elo, elo, streamek na Facebooku, twój stary napierdala z łuku. Hokus, pokus, czaruję sobie czary. Twoja stara robi sobie botoksem wary. Elo, elo, freestyle, raz, dwa, trzy. I więcej ci nie śpiewam. Koniec.